Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Opala, jestem przedstawicielem regionalnym firmy VÄDERSTAD na północno-zachodniej Polsce. Witam Państwa bardzo serdecznie na e, ogólnopolskich e, targach Polskie Zboża. Na targach Polskie Zboża pro-, proponujemy Państwu, pokazujemy Państwu, e, trzy różne maszyny. Jest to siewnik, e, Rapid, przy którym stoimy, siewnik, e, siewnik mechaniczny, e, z opcją uprawy i z opcją wysiewu. Jest to Carrier, ma-, maszyna uprawowa do uprawy płytkiej, Carrier wys-, szerokości roboczej trzech metrów oraz agregat uprawowy Top-Down, agregat, agregat czterometrowy. Do testów przygotowaliśmy dla Państwa dwie maszyny. Jest to maszyna Cultus, maszyna do uprawy głębokiej oraz siewnik, nowość nasza, e, siewnik do uprawy, do uprawy gleb lekkich, siewnik Spirit o szerokości roboczej sześciu metrów. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku funkcjonujemy na rynku światowym, e, sprzedajemy maszyna, maszyny na całym świecie, mamy bardzo wiele oddziałów na całym świecie, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku funkcjonujemy z własną siedzibą, z własnym magazynem części w Polsce, w Pniewach koło Poznania. Mamy bardzo dobrze rozbudowaną siatkę sprzedaży, mamy bardzo wielu dealerów, którzy docierają do Państwa, do pańskich gospodarstw, do Państwa gospodarstw, e, na co dzień. My oczywiście, będąc, e, w pomocy naszym, naszym dealerom, stanowimy team czteroosobowej sprzedaży, stanowimy doradztwo techniczne dla, dla Państwa.